Sławek! Gdzieś niepotrzebne krzesła.
Wójcie, jeszcze tutaj pan Grosa jest.
O, witamy pana dyrektora na sprawy. Chodź tutaj.
Żadna straszna trwoga, żadna straszna trwoga.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Stajemy dziś przy ołtarzu Jezusa Chrystusa, aby dziękować dobremu Bogu za dar chleba. Gromadzimy się na początku tych dożynek, aby w czasie Najświętszej Ofiary, w czasie Eucharystii, która jest dziękczynieniem, przynosząc przed ołtarz wieńce dożynkowe i bochny chleba, plony pól, ogrodów i sadów, dziękować Panu Bogu za owoce ziemi.
A razem z owocami swej pracy pragniemy przynieść i ofiarować Bogu wartości duchowe kultywowane w środowisku rolniczym, takie jak szacunek do życia, do rodziny, do pracy oraz cześć dla Najświętszej Maryi Panny, która wydała najpiękniejszy owoc naszej ziemi, Zbawiciela ludzkości. Wyrażając dziś wdzięczność wszystkim rolnikom za ich trud i pracę na roli, prośmy dobrego Boga, by w żadnym naszym polskim domu nie brakowało chleba, zdrowia i sił do pracy. Na początku tej mszy świętej przekazać wyrazy duchowej łączności od księdza biskupa Kazimierza Gurdy, biskupa siedleckiego, który dzisiaj dziękuję również za ten trud pracy rolnika, za wszelkie dobro wszystkim rolnikom, wszystkim tym, którzy troszczą się o zapewnienie chleba dla każdej rodziny, dla każdego mieszkańca naszej gminy. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjmij błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca.
Bo skoro Jezus wzywa nas do życia z Nim, do prawdy o sobie, do naturalnego stanu człowieka, jakim jest życie według Bożych przykazań, to przecież te dożynki nie tylko są wdzięcznością Bogu za plon, za urodę, uczynił Jezus. Rolnik, człowiek, który pracuje na roli, to ten, który uczy się Bożej pokory. To człowiek, który wie, że bardzo mało od nas w życiu zależy. Odwrócić bieg przyrody nie otrzymałby żadnych plonów. Były takie próby w historii, ale nie czas o nich wspominać.
I poty. Ty nam dajesz urodzaj złoty, teraz i w wieczności. Amen.
Prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, Ty, który żyjesz i królujesz na
Powiatu, państwo radni naszej gminy, kochani strażacy i sołtysi naszej gminy. Szanowni zaproszeni goście, drodzy mieszkańcy Żelkowa Kolonii Swobody oraz całej wspólnoty gminnej, drodzy rolnicy. Pokrzepieni Słowem Bożym i umocnieni wiarą, wszyscy dzisiaj radujemy się i dziękujemy rolnikom, by dalej z nadzieją, z nadzieją wypełniali swoje powołanie pracy na roli. Dożynki to jeden z najpiękniejszych dni w roku dla rolnika. To święto plonów, radości i odpoczynku po ciężkiej pracy. Dożynki to ukoronowanie żniwnego trudu ponoszonego, ponoszonego przede wszystkim przez tych, którzy pracują na roli. Przynosząc owoce ziemi i pracy rąk ludzkich, dziękujemy opatrzności za tegoroczne zbiory i prosimy o Boże błogosławieństwo i opiekę dla wszystkich rolników naszej gminy. Do wszystkich gospodyń i gospodarzy zwracam się dzisiaj z wielką wdzięcznością, podziękowaniem, bo chleb, który możemy spożywać dzięki pracy waszych rąk, staje się Bożym darem i owocem. Dlatego radujemy się tym, czym obrodziły nasze pola, ogrody, lasy i sady. Radujemy się tym, co zebrali do spichlerzy w rolniczym trudzie osiągnęli rolnicy. Dożynki to zwieńczenie ciężkiej pracy rolników i ich rodzin. To bogata tradycja tej uroczystości, ukoronowanie mozolnej i wymagającej poświęcenia pracy na roli. Dziękujemy za to, co gospodarze z pól zdołali zebrać pomimo różnych przeciwieństw, złej pogody i przede wszystkim suszy. Patrząc z radością na dożynkowy korowód, podziękujemy też rolnikom za kultywowanie polskiej tradycji, czego wyrazem jest dzisiejsze święto i okazałe wieńce. To tradycja nas jednoczy, niosąc wartość, które wyznały i wyznawały, żyły pokolenia naszych przodków.
Dziękujemy za piękne, misternie wykonane, okazałe dożynkowe wieńce, które są dowodem, że ziarna na nowy chleb i nowy zasiew nie zabraknie, jak i nie zabraknie wiary i nadziei na przyszłe plony. Podziękujmy za okazały bochen chleba upieczony z nowego ziarna, bo w tym chlebie zawiera się nasza gościnność i obietnica na przyszłość. Świętujemy więc dożynki, by w ten sposób wyrazić szacunek i wdzięczność ludziom rolniczego trudu, ciężkiej pracy na pożytek własny i innych. Patrząc na pachnący bochen chleba, wypieczony z tegorocznego ziarna, symbolizujący tegoroczne zbiory, czuję radość i wdzięczność. Chcę w imieniu gminnej społeczności i naszych radnych powiedzieć wszystkim rolnikom dziękuję. Zgodnie z piękną polską tradycją chcę się powiedzieć, tym chlebem ze wszystkimi, podzielić tym chlebem ze wszystkimi mieszkańcami gminy Siedlce oraz przybyłymi gośćmi. Niech to dzielenie chleba będzie wyrazem, że stanowimy jedną wspólnotę samorządową. Niech nigdy nikomu nie zabraknie w naszej gminie, gminie chleba. Szanowni Państwo, pragnę serdecznie podziękować jeszcze raz księdzu kanclerzowi Janowi Babikowi za mszę, za dziękczynność za tegoroczne plony oraz w intencji naszych rolników. Dziękuję wszystkim delegacjom z poszczególnych sołectw oraz gościom, którzy przyjęli zaproszenie i oświetlili swoją obecnością dzisiejszą uroczystość. Serdecznie dziękuję wszystkim sponsorom za życzliwość, wsparcie finansowe. Dzięki Państwa wsparciu udało się zorganizować wyjątkową uroczystość. Cieszę się, że wśród nas są ludzie, którzy pomagają kultywować lokalną tradycję. Dziękuję panu, paniom i panom miejscowości Żelków Kolonia i Swoboda za przygotowanie tej uroczystości. Dziękuję pracownikom GOK-u i sołtysom. Życzę Wam, rolnicy, mieszkańcy i goście, aby nigdy nie zabrakło na Waszych stołach tego najważniejszego symbolu dożynek chleba.
Szanujmy go i dbajmy o każdą okruszynę i szanujmy tych, dzięki którym go mamy. Życzę Państwu udanego świętowania i miłego spędzenia dzisiejszego dnia ważnego dla nas wszystkich. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże.
Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na Dożynki Gminy Siedlce. Ze względu na inne zobowiązania nie mogę osobiście w nich uczestniczyć, ale wszystkim rolnikom przesyłam najserdeczniejsze pozdrowienia i podziękowania za codzienny trud. W chłopie żyje i odradza się naród. Z niego czerpie swą siłę państwo. On jest czynnikiem porządku i spokoju. Najwięcej daje i najmniej wymaga. Bez niego nie ma i nie może być zdrowego, silnego państwa, mówił Wincenty Witos. Święto plonów ma szczególne znaczenie w tradycji polskiej wsi. To jedno z najpiękniejszych i najbardziej radosnych świąt. Uroczystość kończąca żniwa, której istotą jest radość zebranych plonów, jest ukoronowaniem całorocznego trudu i dziękczynieniem składanym Bogu za zebrane plony. Życzę wszystkim rolnikom i ich rodzinom zdrowia, wielu sił, realizacji życiowych planów oraz satysfakcji z wykonywanej pracy. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Szczęść Boże. Krzysztof Tchórzewski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Na samym początku bardzo serdecznie witamy księdza kanclerza Jana Wabika. Jeszcze raz dziękujemy za celebrę mszy świętej. Witamy oczywiście księdza Jacka Muchę, proboszcza parafii rzymskokatolickiej w Wołyńcach. Serdecznie witam szanownych starostów dożynek, państwo Genowefa i Stanisław Kowieccy. Witam bardzo serdecznie i zapewne za chwilę do nas dojedzie pani Janina Ewa Orzełowska, członek zarządu województwa mazowieckiego. Witam pana Sławomira Piotrowskiego, dyrektora Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Witam panią Małgorzatę Cepek, wicestarostę siedlecką. Witam młodszego inspektora Andrzeja Dziewulskiego, komendanta Komendy Miejskiej Policji w Siedlcach. W zastępstwie generała Jarosława Gromadzińskiego, dowódcę osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej w Siedlcach, witam serdecznie pułkownika Cezarego Roga.
Witam podpułkownika Dariusza Kozłowskiego, dowódcę pięćdziesiątego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty wraz z małżonką. Witam bardzo serdecznie pułkownika Michała Oździńskiego, komendanta Wojskowej Komendy Uzupełnień. Troszkę finansów. Witam bardzo serdecznie pana Kamila Krauszera, kolegianta Regionalnej Izby Obrachunkowej. Witam serdecznie Mirosława Minkinę, już w zasadzie rektor elekt naszej uczelni, uniwersytetu. Również serdecznie witam pana doktora Tomasza Skrzyczyńskiego. Witam oczywiście naszych radnych gminnych z panem Andrzejem Remuzą, przewodniczącym na czele. Oczywiście radny w towarzystwie naszych przeuroczych radnych. Witam pani Bogusiu i witam również koleżankę obok. Serdecznie witam oczywiście gospodarza tutejszych dożynek, to jest pana Alberta Gochnio, panią Jadwigę Walerczuk, sołtys Żelków Swoboda. Witam serdecznie już tutaj jednego z główniejszych sponsorów, pana Wojciecha Rolę, dyrektora hali sprzedaży Selgros, główny do, sponsor dożynek. Witam kierowników Urzędu Gminy Siedlce wraz z pracownikami. Witam pana Wiesława Tarkowskiego z oddziału tutaj doradztwa rolniczego z Siedlec. Witam również pana Tomasza Zając z Siedleckiego oddziału KRUS-u. Witam bardzo serdecznie panią Małgorzatę Magdę Walerczuk-Radziszewską z zespołu oświatowego ze Strzały, nowa pani dyrektor. Również witam panią dyrektor Małgorzatę Stańczuk z zespołu oświatowego z Żelkowa Kolonii. Witamy pani dyrektor. Witam panią dyrektor Barbarę Myrchę, kierownika G O P S w Siedlcach. I również witam panią Małgorzatę Bednarczuk, dyrektor żłobka pierwszego i drugiego. Serdecznie witam Jana Gołębiewskiego, sponsora firmy, właściciela firmy Gazda. Witam Witam bardzo serdecznie Państwa Urszulę i Daniela Grabowskiego z firmy Woland, pana Waldemara Durakiewicza z Polmosu, Zbigniewa Paczurskiego, Topaz Siedlce, również firmę Apis, Pielek, Bozamet, Elmo i Rolnik. Witam stowarzyszenia, w zasadzie ich przedstawicieli z gminy Siedlce, to jest Stowarzyszenie Po Sąsiedzku, Stowarzyszenie Aktywności Lokalnej Białki, Stowarzyszenie Nasze Żabokliki i Stowarzyszenie Nasze Iganie.
Święto, że na pewno wójtowi zawsze z wami będzie lekko i po drodze i nigdy chleba nam nie zabraknie. Natomiast chciałbym tutaj podkreślić, że państwo kowiescy rzeczywiście prowadzą bardzo dobre gospodarstwo i dzięki nim po prostu Żelków Kolonia rozwija się, a wiem jeszcze, że jeszcze tam wkraczają nieraz na teren gminy Skórzec, także nie ma wójta, ale powinien trochę tam e, być zadowolony z tego.
Panie wójcie, czcigodni księża, dożynki to najpiękniejszy dzień w życiu dla, w roku dla każdego rolnika. To radość i odpoczynek po ciężkiej pracy. I tak trudno znaleźć słowa podziękowania dla tych, dzięki którym codziennie na nasze stoły trafia polski chleb. I chciałabym, abyśmy podziękowali wszystkim rolnikom słowami Jana Pawła drugiego, którym do rolników mówił tak: oddaję hołd spracowanym rękom rolnika, tym rękom, które z trudnej i twardej ziemi wydobywały chleb dla kraju, a w chwilach zagrożenia gotowe były tej ziemi bronić i strzec. Niech te słowa będą naszym podziękowaniem i zawsze pamiętajmy o tym, aby nigdy nie zabrakło na naszych stołach tego symbolu dożynek, chleba, ale pamiętajmy również o tym, aby dzielić się nim z innymi. Wszystkim życzę dobrej zabawy, oczywiście pamiętając o tym, że ten COVID gdzieś tam jest. Szanowni Państwo, wszystkiego najlepszego.